Witajcie w nowej serii, jaką jest Aż do Ligi Mistrzów. W dzisiejszym odcinku zobaczycie Pogoń Szczecin! Siema, siemaneczko, z tej strony Bambo! Dzisiaj będziemy grać sobie w FC25 i rozpoczynamy nową serię, aż do Ligi Mistrzów. Albo aż do Ligi Konferencji. Albo tam Europy chyba to jest jeszcze. I będziemy to robić w karierze menadżera. <clears throat> Zaraz wylosujemy klub, wylosujemy zaraz. I najpierw zaczynamy do Ekstraklasy. To ja idę losować. Dobra, więc jesteśmy na kole fortuny, więc losujemy, jakim klubem będę musiał wygrać Ligę Konferencji Europy lub Ligę Mistrzów. Ale chyba Polski w ogóle nie ma. Pogoń Szczecin. No to lecimy do kariery menadżera. Kupimy tam piłkarzy. No to lecimy. Dobra, ja już wybrałem i mamy 3 miliony budżetu na transfery, żeby wygrać tam Ligę Konferencji Europy, czy tam Polski nawet możemy wygrać Ekstraklasę, czy tam jakiś puchar. No to ja szukam zawodników i się zaraz widzę z wami, jak znajdę zawodnika. Dobra, no na razie mi się nie udało sprowadzić, ale sprawdźmy, czy wygramy ze Stal coś tam. Szybka symulacja i 2-1 wygrywamy. Stal Mielec. Wygraliśmy ze Stal Mielec, to fajne. Ale to idę szukać. Znaczy szukać. No nie ma overalla pokazanego. I muszę poczekać, więc sprawdzę, czy mogę go kupić, czy nie, więc widzimy się, jak go kupię. Dobra, zobaczmy, czy wygramy. Gramy z Górnik Zabrze. Więc... O, źle kliknąłem. No to...
Piłka w grze.
Przejdź do wyniku. 2-0! Nice. Kto strzelił? Kolursi i Ulsetada. Nie znam ich. No to wygraliśmy 2 mecze na 3 na razie i to jest czwarty mecz, jaki mamy.
No i... O, myślałem, że przegraliśmy, dobra. Czyli wygraliśmy 3 mecze z 4. Przegraliśmy z Lechią Gdańsk 2-1. A tak to wygraliśmy 2-0, 2-1 i teraz 2-1. Udało mi się uzbierać na razie z 3 na 4. A nie, razem to 7 milionów mam. No to mogę kupić kogoś. Na razie. No to widzimy się pod koniec czasu. Dobra, więc minęło, sprzedałem dwóch. I ile mam teraz? No razem 10. A tak, bieżący budżet to 7, no to możemy kupić kogoś. Może to na razie to skautuj. Może jego wypożyczymy. Wypożyczymy jego. On do Juventusu przeszedł. 0. 1-0. Przegraliśmy. Może teraz jakiś transfer zrobię. I zobaczymy, czy się polepszy. I mamy 3 próby. 3 sezony. Kupię tych dwóch zawodników, przesymuluję jeden sezon, kupię może jednego zawodnika, przesymuluję kolejny sezon i trzeci sezon bez kupywania, więc... Dobra, jeden jest. O, Al-Juwair jest. Mało dosyć kosztuje. I możemy go kupić. Zaoferuj kwotę. Ile mogę zaoferować na maksa? Tyle. Czyli tyle kosztuje. Tyle kosztuje, czyli może takie 3, 3, 700 takie bardziej. Dobra. Mamy. Mamy, mamy, mamy. Negocjujemy teraz. Negocjujemy. Aktualna kluczowa rola. 4 lata, okej. Może być. Zignorujemy tą klauzulę. On miał 18 tysięcy. Ale to może takie 25 tysięcy. Okej. No i mamy. No i fajne.
No i fajnie. Co? Dobra, bombić. Bombić to przynajmniej mamy. Mamy zawodnika. No i co? Zarządzanie zespołem? Nie ma go tu? Aha. No to poczekajmy chwilę, aż przyjdzie do nas. No trochę, ale mamy z Koroną Kielce. Kielce, Koroną Kielce. Z Koroną Kielce. Dobra, no. Szybka symulacja. Bum, bum, rozbombiony. Korona Kielce. Ogórnik Zabrze 1-1, fajnie. I hop, no i przesymulujmy troszkę. Czemu tak po jednym dniu idzie? O, 2, 2, 1, już dziś. No i co z tym? No i co z tym piłkarzem? To. On. To. No i kiedy? Aha, no to musimy jeszcze troszkę poczekać. O, szkoda, szkoda, szkoda. Szkoda. No nie, co ja no znów to kliknąłem. Dobra, co to? Cracovia. Kraków chyba to jest. Nie wiem. Przejdź do wyniku. O, 1-0, fajnie. Fajnie, 1-0 dla nas. Raków Częstochowa. Nie, Raków Częstochowa, no dobrze. No i co z tym? Nie wiem, pełno to mam. A, trener, okej. Okay. Taki może być. Tak. Proszę. Dzień meczowy. Szybka symulacja. O, wygraliśmy, dobra. Już myślałem, że przegraliśmy 1-0. Legia Warszawa? A co z tym moim tym zawodnikiem? Aha, Erling Haaland złotą piłkę dostał. A jak z tym? Które mamy miejsce? Czwarte. Jest git. Dobra. Czy wygramy? Jak wygramy, to zostawcie łapkę w górę. O, remis. No dobra, to i tak dobrze. No i co z tym zawodnikiem, no? Trzeba już trochę przesymulować jeszcze, może przyjdzie.
Poczekajcie chwilę. Czyli jesteśmy na pierwszym miejscu? Na drugim! Ej, to nawet bez... Kupiłem jednego zawodnika, którego nie ma. To ja nie wiem. Nie ma jednego zawodnika i tak dobrze idzie. Co ja tu mam? Aha. To nie. Aha, to ja nie chcę tego. W ogóle bramkarz ma +1. Oj, przegrywamy, fajnie. Ale bramkarz dostał +1 overall. Dobra, ja mam... Ja wiem, kogo kupię. Dobra, to widzimy się, jak go kupię. Mam to chyba nie. Dobra, no to idę przesymulować. Widzimy się w drugim sezonie. Puchar Krajowy, mamy finał. I co? 5-4 w karnych. To sprawdźmy teraz. Statystyki zawodników. Najlepszy strzelcy? W top 5 jest nasz. Ile? Bramek 13. Asysty? Czwarty Grosicki. 7. Okej, występy, no dużo. Nie ma nas w czyste konta, no słabo, słabo. Czerwone kartki. My ani jednej. Fajnie, fajnie. Żółte kartki. My też. No dobra, my tu też. Statystyki drużyny sprawdźmy. Oj, przepraszam. Sprawdźmy. Bramki 13. 13 to jest najwyżej? Najwyżej, najwięcej. Chyba to. Słabo troszkę. A inne ligi. Nie, mnie interesuje. Centrala. To. Kto? Skończyliśmy na... Raków Częstochowa. W finale przegraliśmy. Manchester, a my gdzieś tu w ogóle byliśmy?
To nas nie było. A tu? Aha, tu też, dobra. Czyli prawie polski wygraliśmy. Polski. Puchar prawie polski wygraliśmy. Krajowy znaczy się. No i tutaj. No i tutaj też nic, no. Troszkę słabo. O, Tottenham wygrał. Fajno. Przyjmijmy, bo mi są pieniądze potrzebne. No to idę przesymulować do końca i niech przejdzie ten typo. Pum. Dobra. Koniec sezonu. Mamy przejść do tabeli. No to już sprawdzaliśmy. Koniec sezonu. Fajnie. Ale chyba nie straciliśmy. Nowy początek. Czyli to jest który sezon? 2025, 2026 teraz jest. Bo ja od nowe... Tak. Zaraz jest końcówka sezonu. O! Odchodzi. A co z tym typem? Co kupiłem go? O, tu już go nie ma w ogóle. Czyli co, my go mamy teraz? Bo ja nie rozumiem. Jest! Dobra, czy on tu grał sobie? No. 70 ma, ale tego nie będę. No dobra, jest git. Tak. To fajne, że grał. No i dwóch muszę kupić, ale... Co to? Spersonalizuj swój klub. Aha, to nie, tego nie. Tego nic nie chcę. Nie wiem, ile mamy pieniędzy, ale sprzedam kogoś. O, to ja nie chcę, bo ja oszczędzam. Biuro. Mamy ile? 8 milionów. Czyli hop.
Hop. Otrzymane oferty? Chyba. Ej, on ma... Wzrósło mu. To wartość też jego. No dobra. Zaproponuj kupno. Niech Buksa teraz. Wymiana. Napastnicy. On. 5. 6 i tak. O. No dobra. Buksa. Tak. A ja. Dobra. Ja dostałem to. Negocjuj. Na 2 miliony ileś. 2 miliony 600. 2 miliony 620. Bardzo mi przykro. Aha, to zbombiaj. Centrala. Dalej. Czekamy. O, jest negocjacja z Buksą. Co ja zrobiłem? Anuj. Negocjacja z Buksą. To. Negocjuj. Witam cię. Akceptuj. No takie 4 lata chociaż. Rok. No dobra. No to przynajmniej. Płacy, płacy. Oj, oj, oj. 32. Bukso! Jest, Bukso. Brawo, Adam Buksa. Pewnie będzie tak. No właśnie. To pięknie. Czy, no już nikogo nie kupuję. Tylko sprzedam tego, pójdę. O Boże, to nie to. Grosicki ile ma? Jest potrzebny ten napastnik.
Centrala. To jak mi przyjdzie kontrakt, to... No to po prostu go dam i cały sezon znów przesymuluję i zobaczymy, co wygraliśmy. Oj, mogę więcej? Dobra, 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 dobra. Mamy, mamy, mamy. To chociaż 2 miliony. 2 miliony to na kolejny sezon będzie. Zaproponuj nową. 2 miliony. No takie coś. Może? No to niech będzie ten milion. Ale tak mega blisko. No dobra, no. Nie no, niech ci będzie, no. No niech ci będzie. Niech odejdzie. Dobra. Sprzedaliśmy. Dobra, to ja teraz idę przesymulować cały sezon. I najwyżej z Buksą po prostu chyba ten, przedłużę kontrakt najwyżej. To idę przesymulować. Dobra, skończyliśmy sezon. I ja tu widzę, że jest słabo. Koniec sezonu. Albo nie, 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 czy cofnij, mogę cofnąć? Nie, nie zobaczyłem, które miejsce mieliśmy. No dobra. No dobra. Nie wiem, co się udało. I tak pewnie nic nie wygraliśmy, bo mieliśmy tak słabo. Ostatni sezon na wygranie czegoś. Ech, słabo, słabo. Ajajaj. Nas zaraz zwolnią. Biuro ile mam? Sprawdźmy, ile mam. 5. Akademia. Nie, nie, zespół.
Co to się w ogóle... Co to się stanęło? SO trzeba kupić. Ja nie wiem, co to się stało. No to szukamy na SO. To widzimy się, jak kupię. No mnie nie stać, to ja go kupuję. Zaproponuj kupno. Ja mam 5, dobra, ja mam 5 milionów. Ja myślałem, że mam 2 miliony tylko. 2 500. Aha, już. Easy. Negocjuj. I to jest ostatni transfer, jaki mogę zrobić i ostatni sezon. Na 4. I muszę jeszcze przedłużyć kontrakt z Buksą. On miał tyle, no to myślę, że mu 12 starczy, no. Pomijamy. Jest! Dobra. I musimy z... SP nie jest mi potrzebna. No nie wiem, no nie wiem, bym mógł. No właśnie. Uuu. To nie jest... Dobra, biorę tak. Czekaj, bo które to jest? To jest prawa, on... To on też może grać. On mu... O, to też jest napad dosyć fajny. Ten jest lepszy. To jakiś bramkarz jest dobry, to zmieńmy po raz pierwszy bramkarza. SP nie będzie mi potrzebne. Gdzie on? Tak. Zespół. Buksa. Negocjuj kontrakt. Akceptuj.
Z 32 na 38. Przedłużyłem kontrakt? O ile? Dobra, nie. Już niedawno negocjowałeś nowy kontrakt z... A dobra. Myślałem, że coś innego zrobiłem. Zespół? No dobra, no. No to teraz trzeba będzie przesymulować. No chyba, że ile ja mam na biurku? 1 milion. To ja przesymuluję cały sezon. I jak nie zwolniam, to wam powiem. I zakończymy na tym film. To idę przesymulować do końca sezonu. Widzimy się na ostatnim, trzecim sezonie. No. Lecimy. Aha. Mam za mało. Mam za mało na ławce rezerwowych, to XD. Ale oglądamy. Pokażę wam najlepsze akcje.
Proszę Państwa, piłkarski spektakl pod nasze oczy cieszyć będzie. Kolejne 90 minut piłkarskich popisów już niebawem się rozpocznie. Obyśmy dostali dobry mecz. Ja i chyba wszyscy Państwo słuchający te słowa liczymy na to, że to będzie dobry mecz. I mamy strzał!
O nie.
Bramka! Świetny początek! Teraz trzeba pójść za ciosem.
No serio.
Wygrany pojedynek był w tej sytuacji decydujący. Popatrzmy na to ponownie. Technika, pewność siebie, zdecydowanie. Co za bramka!
No niestety nie miałem co wam pokazać. To był jeden gol tylko. No niestety. Niestety, niestety. Idę przesymulować do końca. Już widzę, że mam piąte miejsce. No ale co no. Półfinał fajny. No nie wiem. No nie, znów to kliknąłem.
Ale tam był półfinał. No i nic nie wygraliśmy. Pogoń Szczecin. No, tak się prezentuje skład ostatecznie. Buksę sprowadziliśmy. Tego jakiegoś Araba. I tego. Badeili. To by było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie łapkę w górę i subskrybera. Ja się żegnam, więc nara.